Cześć wszystkim, z tej strony Damian Pilas, witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy trochę o zdjęciach w mediach społecznościowych. Tak jest! Każdy z nas przecież posiada chociażby jeden profil w mediach społecznościowych. Niezależnie od platformy może być to Instagram, Facebook, YouTube, TikTok i tak dalej, i tak dalej. Nasze cele również mogą być różne. Być może robicie to tylko dla zabawy, prowadzicie profil osobisty, być może biznesowy. Natomiast jedno jest pewne, ze względu na mnogość podmiotów występujących w internecie, aby dotrzeć do naszych potencjalnych odbiorców, powinniśmy to robić w sposób kreatywny. Tutaj poprę to przykładem mojego własnego zdjęcia. Jest to zdjęcie lewitacyjne, tak lubię je określać. Trafiło ono na profil polskiej marki odzieżowej cleant Piorun na klacie. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, jak wykonać takie zdjęcia w warunkach domowych przy użyciu podstawowych sprzętów, który każdy przecież posiada, zostańcie ze mną na chwilę. Zapraszam. Pierwszą najistotniejszą rzeczą jest oczywiście statyw. Natomiast jeśli nie posiadacie profesjonalnego sprzętu, to nic nie szkodzi. Oczywiście świetną opcją mogą okazać się też stare kartony po butach lub po prostu książki. Natomiast jeżeli połączymy nasze poczciwe kartony ze statywem, który tak naprawdę można zakupić już za kilkadziesiąt złotych, nie musi być to Joby, GorillaPod. Wystarczy nam po prostu coś taniego, co ustabilizuje nam obraz i umożliwi wykonanie dwóch identycznych zdjęć z tej samej perspektywy. Kolejnym istotnym elementem naszej układanki są oczywiście same zdjęcia. Na początek z powodzeniem możemy użyć aparatu znajdującego się w naszym smartfonie. I wybaczcie mi na moment, bo zapomniałem zamknąć okno. Przy czym należy zaznaczyć, że najlepszą możliwą jakość oraz największe możliwości postprodukcji dadzą nam zdjęcia wykonane w formacie RAW, aczkolwiek nie skreślałbym naszych poczciwych smartfonów już na samym starcie. A, i jeszcze jedno. Uwaga, bo to, co zaraz powiem, nie będzie najbardziej odkrywczą rzeczą na świecie, ale po wyjściu z domu należy pamiętać przede wszystkim o zabraniu karty pamięci. Ja przed chwilą musiałem się wracać. Teraz potrzebujemy jakiegoś doskonałego pomysłu. Mój już jest w plecaku. I jesteśmy w trakcie poszukiwania odpowiedniej miejscówki do zdjęcia. Zaraz wszystko wam wytłumaczę. Tak jak obiecywałem, już śpieszę z wyjaśnieniami. Jest mały problem, ponieważ tak długo zbierałem się ze zrobieniem tych zdjęć, że liście z drzew dosłownie spadły. I zaraz będziemy szukać planu awaryjnego na tę fotę. No i co, widzimy się znowu w domu. Niestety plany na poprzednią fotę zweryfikowała jesienna aura, ale wydaje mi się, że moglibyśmy zrekonstruować zdjęcie z żelazkiem, które wam się spodobało. No i sprzedam wam zaraz kilka patentów. Okej, czyli spotykamy się przy wymarzonej scenerii dla wielu pań domu, kiedy to ich mężczyzna przejmuje obowiązki i bierze w ręce to cacuszko. Ustawiłem wstępnie nasz setup.
Kilka osób pytało mnie, w jaki sposób wypełniłem nogawki. No tak naprawdę nic prostszego. Wybrałem się do znajomego sklepu spożywczego i znalazłem tam te oto piękne butelki z wodą. Robimy to dla sztuki. Teraz oczywiście najważniejszą sprawą jest wykonanie dwóch zdjęć. Jedno zdjęcie z nami w roli głównej, a drugie zdjęcie z rekwizytami. Z samymi spodniami, butami, żelazkiem, tak żebyśmy mogli oddzielić nas od tła. Należy też pamiętać, żeby ustawić sobie w miarę te nogawki tak, by móc oszukać mózg. To samo tyczy się żelazka, ja osobiście postawiłbym je bardziej przy krawędzi. To już pozostawiam do waszej dyspozycji i waszych preferencji. Ale co jest najważniejsze, w tym momencie liczy się najbardziej perspektywa. Pozwoli nam to uzyskać efekt lewitacji, zaraz zobaczycie, o co chodzi. I chyba widzimy się już w Photoshopie. Hej, hej, witajcie, jesteśmy już w Photoshopie. Ja pozwoliłem sobie wkleić nasze zdjęcia do dwóch odrębnych projektów, co widać w lewym górnym rogu. Zdjęcia zostały wykonane przy użyciu statywu i jak widać ukazują tą samą perspektywę. Jeżeli wy macie problem ze stertą kartonów lub starych książek, to po prostu poproście kogoś. Zabawa jest naprawdę wyśmienita, a może i ułatwi wam to cały proces twórczy. Mnie to zajęło około 30 minut, aby uzyskać odpowiedni kadr. No ale co, przechodzimy do rzeczy. Mamy otwarte zdjęcie z naszą postacią. Naciskamy Ctrl A, zaznacza to nasze zdjęcie. Ctrl C, kopiujemy nasze zdjęcie. Przechodzimy do pierwszego projektu. Ctrl V, wklejamy nasze zdjęcie. W prawym dolnym rogu widać nowo powstałą warstwę. Proponuję jeszcze usunąć kłódeczkę z naszej wcześniejszej warstwy z tłem. W tym celu przesuwamy ją do śmietnika. Pozwoli nam to na modyfikację naszej warstwy w przyszłości. Proponuję również nazwać nasze warstwy. Uporządkuje to naszą pracę i ułatwi nadążanie za kolejnymi krokami. Tak więc warstwę z tłem nazwijmy po prostu enigmatycznie tło. Warstwę pierwszą nazwijmy postać. Świetnie, gdy nasze warstwy zostały już nazwane, możemy wybrać jedną z nich. Niech to będzie postać, klikamy na nią lewym przyciskiem myszy i w tej chwili możemy rzucić już na lewą stronę Photoshopa. Widzimy tutaj zestaw narzędzi, natomiast nas interesuje tylko pędzel. Znajduje się on tutaj, możemy też kliknąć literę B na klawiaturze analogicznie jak brush. Pędzel został wybrany i żeby przestawić go do ustawień fabrycznych, no tak jak widzicie, tutaj pierwszy plan pędzla mamy ustawiony jako czerwony, a tło białe. Klikamy D na klawiaturze, zmienia to ustawienia pędzla do ustawień fabrycznych. Jeżeli chcemy zmienić plan pierwszy z tłem, klikamy po prostu X i widzicie, teraz te kolory przeskakują. Wracamy do naszych ukochanych warstw. Mamy wybraną warstwę postać. Klikamy tutaj utwórz maskę. Maska została utworzona. Jest to biały prostokąt obok naszej pierwszej warstwy.
I teraz wracamy ponownie do naszego pędzla i jak widzicie, występuje tutaj kolor szary z czarnym, nie o to nam chodziło i ważne jest to, aby to skontrolować. Naciskamy D, pędzel został przywrócony do ustawień fabrycznych i w tej chwili wydawałoby się, że wszystko jest już ok, ale zależy nam na białym kolorze tła. W tym celu ponownie naciskamy X i zamieniamy nasze kolory. W tym momencie możemy przejść już do usuwania naszej postaci. Możemy pobawić się ustawieniami pędzla. Moje wyglądają w ten sposób. Należy pamiętać, żeby w warstwach mieć wybraną maskę naszej postaci i dopiero wtedy możemy przejść do <laughs> użycia naszego pędzla. Jak widać, jest to naprawdę bardzo proste i przyjemne. Jeżeli chcielibyście to zrobić dokładniej, no to należy tutaj poświęcić na to więcej czasu, może przybliżyć sobie troszkę obraz. Ja to robię teraz na szybko w celach poradnikowych. O, i właśnie, jeżeli zajedziecie za daleko, to wystarczy nacisnąć X i zamienić nasze kolory, by przywrócić to, co usunęliście. Ja jeszcze tutaj wprowadzę kilka małych poprawek i słyszymy się za moment.
Your money long when your people can't afford that. I'm ballin', yeah. My mama told me that did my calling.
I w tym momencie tak naprawdę wiele osób mogłoby powiedzieć, że zdjęcie już jest gotowe, ale tacy nadgorliwcy jak my pójdą jeszcze o krok dalej i dorobimy tutaj cień w 3D. W tym celu wracamy do naszego poprzedniego projektu, gdzie posiadamy nienaruszone zdjęcie postaci. Pierwsze co robimy, to usuwamy oczywiście kłódeczkę z warstwy tło, cyk, kłódeczka jest usunięta i na ten moment warto byłoby się zastanowić, co tak naprawdę rzuca nam cień. W tym przypadku nie jest to jakoś szczególnie skomplikowane, ponieważ usunęliśmy nogi, dlatego naszą selekcję ograniczamy tylko do tułowia i rąk, ewentualnie jeszcze żelazka. I w tym momencie możemy skorzystać z nowych dobrodziejstw z Photoshopa, a mianowicie funkcji Quick Actions. Zaznaczamy nasz tułów z rękami i klikamy Remove Background. Jest to loteria, ale może w tym przypadku zadziała. No zobaczmy. No, dokładność pozostawia troszkę do życzenia, natomiast do stworzenia cienia wydaje mi się, że to jest po prostu selekcja idealna i wystarczająca. Teraz mała rada dla osób, które nie miały tak dużo szczęścia z funkcją Remove Background i z doborem tła. Słuchajcie, macie tutaj również do wyboru Quick Selection Tool, którym możecie zrobić to manualnie. Jeżeli zaznaczy Wam za dużo, klikacie Alt, naciskacie lewy przycisk myszy, usuwacie te niepotrzebne zaznaczenia. Można to zrobić ręcznie. Jeżeli chcecie odznaczyć całość, naciskacie Ctrl D, odznaczacie zaznaczenie. Jest też opcja z użyciem Object Selection Tool, która działa wyśmienicie. Zaznaczacie swój obiekt, Photoshop myśli i również daje całkiem słuszny obraz tego, co możecie wykorzystać. Klikacie prawym, Select Inverse, naciskacie Delete, usuwacie niepotrzebną część, znowu Ctrl D, używacie na przykład gumki, no i możecie to dopracować. Ja jednak będę kierował się założeniem, że funkcja Remove Background zadziałała skutecznie, tak więc ponawiamy to. Jest w porządku. Jeżeli funkcja Remove Background usunęła czegoś za dużo, tutaj z pomocą również przychodzi pędzel, wybieramy go i możemy dorysować brakujące części, bawić się jego twardością, różnymi innymi parametrami, tak by stworzyć jak najbardziej realistyczny obraz tego, czego potrzebujemy. Jak widzicie, to nie musi być jakoś super dokładne. Jeżeli <laughs> efekt finalny nas satysfakcjonuje, to możemy zaznaczyć naszą warstwę, kliknąć prawym i musimy ją przekonwertować w obiekt inteligentny. W tym celu klikamy Convert to Smart Object. Czekamy chwilę. W zależności od mocy obliczeniowej komputera może to chwilę potrwać. Natomiast w tej chwili możemy już ją skopiować. Kopiujemy naszą warstwę, wklejamy do poprzedniego projektu i powstała jako warstwa Layer 1. Zmieńmy jej nazwę na cień. Teraz wybieramy naszą warstwę cień. O proszę, u góry klikamy 3D, New 3D Extraction from Selected Layer. To pozwoli nam stworzyć nasz wymarzony cień w 3D, który będzie naprawdę realistyczny. Znajdujemy się już w naszej przestrzeni 3D. Aby Wam to dobrze zobrazować, zacznijmy od przedstawienia osi. Oś X-ów, która pozwala nam przesuwać obiekt w lewo, w prawo, co jest raczej logiczne. Oś Y-ów, góra, dół. Oś Z, czyli do siebie lub też w dal. Aby lepiej uzmysłowić sobie to, co widzimy w tej przestrzeni 3D, musimy zrozumieć, że jest to obraz z kamery 3D. Rzućmy okiem na trzy ikonki w lewym dolnym rogu. Pierwsza z nich, Orbit the 3D Camera. Zobaczcie, pozwala nam orbitować wokół naszego obiektu 3D, którego grubość niedługo zmienimy. Cofnijmy to teraz, Ctrl Z. Sprawdźmy środkową ikonkę, Pan the 3D Camera. To nic innego jak przesuwanie. Proszę bardzo. Ctrl Z, wróćmy do pozycji wyjściowej i Dolly 3D Camera, czyli dojazd lub też odjazd, dojazd, odjazd.
Ctrl Z, znowu wracamy do pozycji wyjściowej. Gdy najedziemy na grot naszej strzałki, to oczywiście przesuwamy nasz obiekt, o czym już wspominaliśmy, możemy go dać w górę. Proszę bardzo, ale gdy najedziemy na prostokącik, możemy go też skalować wokół tej osi. W ten sposób lub też w oś x-ów. Czasami jest to przydatne. Tym razem jednak cofniemy nasze zmiany. Ctrl Z, Ctrl Z. Czasami cofanie zmian może troszkę potrwać. Jeżeli chcemy opuścić nasz obiekt na podłoże, to wchodzimy tutaj po prawej stronie w Coordinates i mamy Move to Ground. I obiekt jest znowu opuszczony względem naszej ziemi. Najłatwiej jest wyobrazić sobie, że ta linia jest linią horyzontu, to jest natomiast nasze podłoże i wystarczy odpowiednio dopasować nasze podłoże do podłogi znajdującej się w pomieszczeniu w jakiś sensowny sposób. Dajmy do góry, zaraz spróbujemy to wszystko dopasować. Powiedzmy, że w ten sposób wygląda to w miarę sensownie, natomiast jeśli chcielibyśmy to robić zgodnie ze sztuką, to musielibyśmy dopasować podłoże do linii horyzontu, natomiast tym razem zrobimy to na czuja. Jeżeli chcielibyście, żebym kiedyś opowiedział troszkę o perspektywie, to zapraszam do pozostawienia komentarza. Powiedzmy, że wstępnie mamy ustawiony obiekt 3D. Ja skupiam się tutaj teraz na podłożu. Najprawdopodobniej zaraz będziemy musieli dokonać kilku zmian. Natomiast w tym momencie proponowałbym kliknąć w cień, wejść w mesh u góry i naszym oczom ukazała się zakładka Extortion Depth. Spójrzcie, co to powoduje. Nasz cień staje się cieńszy i zdecydowanie lepiej będzie to wyglądało w tej chwili. Zaraz to wszystko dopasujemy. Po wprowadzeniu wstępnych poprawek możemy również wybrać Infinite Light. Pozwoli to ustawić nasz punkt świetlny, jeżeli faktycznie wiemy, skąd docierało światło. W moim przypadku cień powinien znajdować się na tej białej szafce, aczkolwiek tutaj w ramach eksperymentalnych zrobimy to w ten sposób. Również to wszystko zależy tak naprawdę od waszej inwencji twórczej i efektu, który chcecie uzyskać. Wydaje mi się, że tak wygląda to dosyć dobrze, chociaż światło jest bardziej z góry, możemy wydłużyć ten cień, możemy skrócić ten cień. Wszystko zależy od efektu, który chcemy uzyskać. Jeżeli faktycznie zrobilibyśmy wszystko zgodnie z zasadami, z linią horyzontu, to byłoby to łatwiejsze. W tym momencie robimy wszystko na czuja. Jeżeli cień wydaje się zbyt gruby, możemy go przeskalować względem skali X. To wszystko pozostawiam do Waszej dyspozycji.
Warto troszkę tutaj poeksperymentować, żeby to dało jak najlepszy efekt. Zwróćcie też proszę uwagę, że mamy możliwość ustawienia miękkości cienia. Ponownie wchodzimy w Infinite Light i w górnej zakładce mamy coś takiego jak Shadow. Możemy tym manipulować do woli. Na dole widać, że cień jest rozpikselowany, ale nie martwcie się, to nie będzie finalny efekt. Wystarczy zaznaczyć miejsce, w którym znajduje się cień. O, troszkę za mało, jeszcze tutaj. I klikamy magiczny przycisk Render. To pozwoli nam wstępnie ocenić, czy cień jest miękki, zbyt miękki, wystarczająco miękki i tak dalej, i tak dalej. Chwilę to potrwa, ale już widzimy, że najprawdopodobniej przesadziliśmy z miękkością i trzeba będzie ją znacznie zmniejszyć. Jeżeli nie chcemy czekać, aż render się skończy, to klikamy po prostu Escape. Renderowanie jest wtedy stopowane. Ja zatrzymałbym się w okolicy 10%. Klikamy jeszcze raz render i zobaczmy, co się stanie. Wygląda to dosyć sensownie, aczkolwiek zmniejszyłbym miękkość do 6% i zobaczmy, jaki będzie efekt. Ja jeszcze chwilę popracuję nad moim cieniem i widzimy się za moment. Jeśli w końcu jesteście zadowoleni z wyglądu swojego cienia, jest on już wstępnie wyrenderowany, sprawdziliście, że wszystko gra, klikacie Escape, przerywacie render. Wówczas zaznaczenie cienia pozostaje, wchodzicie w zakładkę Layers, klikacie na cień prawym przyciskiem myszy i Rasterize 3D. Spowodowało to, że nasz cień nie jest już warstwą 3D, a jedynie zwykłą warstwą 2D i możemy go wykorzystać do użycia w naszym projekcie tak naprawdę. To nie będzie nam już potrzebne, zaznaczamy to, delete i mamy przepiękny cień. W tym momencie pozostało nam pozbyć się warstw cienia wchodzących na naszą przepiękną deskę do prasowania, na nasze dresy i zaraz to zrobimy. Zanim przejdziemy do samego majsterkowania przy cieniu, warto byłoby sprawić, że nic tutaj nie zniszczymy. Klikamy prawym na nasz cień, duplikujemy naszą warstwę, Duplicate Layer lub po prostu Ctrl J powoduje to samo przy zaznaczeniu warstwy. Wystarczy nam jedna kopia. Odznaczmy widok tej kopii, ponieważ cień stał się nienaturalnie ciemny. I mamy teraz kopię awaryjną. Spędziliśmy na tworzeniu tego cienia naprawdę dużo czasu, więc nie chcielibyśmy go zniszczyć. Bierzemy gumkę i co? Zmniejszamy ją, zmniejszamy jej twardość.
Żeby to wyglądało w miarę naturalnie. Zmniejszmy ją jeszcze. I w tym momencie musimy się pozbyć warstw cienia we wszystkich miejscach. Widzimy się za moment. Jak już widzicie, cień jest już gotowy. Został usunięty zarówno z nóżek deski do prasowania, jak i dresów. I w tej chwili został już tylko czas na kolorki. Słuchajcie, pobawiłem się jeszcze troszkę kolorkami w Lightroomie, sprawiłem, że sufit został oczyszczony z oświetlenia, a lampka też lewituje. Tak więc dajcie znać, czy podoba Wam się finalny efekt i jeszcze raz porównajmy to z naszą pierwotną fotą. No i w końcu widzimy nasz cień w pełnej okazałości. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z efektu. Jeżeli dotrwaliście do końca i planujecie też wykonać podobne zdjęcie, to możecie mnie oznaczyć w swoich mediach społecznościowych, link do Instagrama w opisie. Ale zostańcie jeszcze na moment, bo mam małe ogłoszenie parafialne. Dobra, słuchajcie, o każdym nowym odcinku będę informował Was za pośrednictwem mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu na dole. A ja w tym momencie biorę się za odpakowanie mojej nowej paczuszki od CLEANTA i będziemy robić dla nich kolejne zdjęcie. Na razie, hejo!
Tu mam przekozacki pomysł na zdjęcie na waszego feeda, jak coś.